Już jest dobrze? Już się odblokowało, bo wczoraj była ta sama sytuacja. Rozmawiałem z wami i coś tam i tego i nagle się tyk zablokowało i nagle nikt nie pisał, tak? A teraz mam nadzieję, że ktoś będzie pisał. Zeus się tam odezwał, o, Skibidi Pogoń, siema, cześć. Tak, nie jesteś pierwszy, bo to live jest drugi raz włączony, więc sorry, sorry Batory, panie kolego, nie jesteś pierwszy, nie? Nie jesteś pierwszy i też nie jesteś ostatni. No, dobra, jestem zbyt młodzieżowy jak na swoje lata, nie? Ale spoko, dobrze mi z tym. Ale na tym, no na tym jesteś pierwszy, ale Skibidi Pogoń, no. Zobacz, widzieliście mój nowy fryz? Będę, wiecie co robił? Będę sobie zapuszczał tutaj włosy, nie? Sobie zapuszczę włosy, będę miał takie długie włosy, cyk, nie? Broda taka długa, nie? Jak ci z ZZ Top. Nawet nie umiem tego wymówić. O, w każdym razie będzie takie długie włosy jak Gandalf. O, widzieliście Gandalfa kiedyś? No to właśnie tak będę wyglądał, nie? No, jakby co. Broda dotąd, pofarbuję na siwo, włosy na siwo i będę jak Gandalf chodził. Dopiero zobaczycie, co się będzie działo. Ale to myślę, że tak za rok. Czyli teraz jest pierwsza rocznica, jakby rocznica mojego kanału, bo w czerwcu któregoś tam zacząłem to robić. Przez przypadek tak naprawdę. A za rok już będę miał pewnie takie włosy, takie dotąd, siwa broda. No, zresztą zobaczycie sami, co się będzie działo. O panie, panie, dopiero się zacznie dziać, nie? No, Skibidi Pogoń się odezwał, ale nie ma, więc o, no już się widzę z powrotem. Z powrotem się wszyscy pojawili. Witam, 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 witam z powrotem. Zamknąłem tam ten live. Dlaczego? Bo coś się chyba zablokowało, przestaliście pisać, tak mi się wydaje. No. Chyba tutaj też przestaliście pisać. Nie wiem, o co chodzi. Słuchajcie, mój czas jest ograniczony. Mam jeszcze jakieś 11 minut dla was. Bardzo chętnie z wami spędzę te 11 minut, ale no niestety, jeżeli nie będziecie się do mnie odzywać, no to ja nie będę miał powodu, żeby z wami rozmawiać, nie? Chociażbyście się przywitali ze mną. Czekajcie, bo mi się tu coś właśnie widzę, kurczę, te Włochy tak to się układają nie wiadomo jak, nie? No i co tam się dzieje z tym live'em?
Znowu się coś zablokowało. Boż. Boż. No nie, no wszystko jest. Ja mam internet, wszystko działa. 7 osób jest, tylko Skibidi Pogoń się ze mną tego przywitał. Dobra. Mam nadzieję, że reszta osób też się ze mną przywita. Bądź powie, że już są z powrotem. Halo, halo. Komary, słuchajcie, latają już. To znaczy, że już jest chyba lato. Już jest ciepło. Komary latają, to jest zgroza. Ja akurat jestem jeszcze taki wytrzymały dość na komary, ale u mnie w rodzinie to jak już są komary, to wszyscy uciekają do domu, bo są komary, nie? A ja siedzę sobie, się drapię i tego. Coś tam czuję, ale nie mam jakiś tam ten, nie? Czy jest tam ktoś jeszcze po drugiej stronie? Czy znowu się coś zablokowało, cholera jasna. Mam nadzieję, że mnie słyszycie. Czy ktoś mnie słyszy? Halo, halo. Ktoś oprócz Skibidi Pogoń mnie słyszy? Kiedyś, słuchajcie, miałem zasięgi, nie? 100 wyświetleń, a teraz mam tylko 9, 10. O co chodzi? Czy ja coś zepsułem, czy co? Się mi powiedzcie. Proszę mi powiedzcie, może napiszcie w komentarzach, co zrobiłem źle, że mi tak nagle wszystko siadło. Co wy na ten temat sądzicie? Napiszecie mi? Mam nadzieję. Ani Renaty, ani Zeusa, ani wczoraj był Behemoth. Wczoraj to było śmiesznie, naprawdę, tak się uśmiałem. Tak było wesoło na live, że naprawdę fajnie, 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 cieszę się, że wczoraj się to wszystko odbyło, a dzisiaj to jakaś cisza, znowu nie wiem, o co chodzi. Może dajcie mi jakoś znać, że jesteście, że nie wiem, jakby co, nie wiecie, nie? No. Zaczynam myśleć, że już nie chcecie ze mną rozmawiać. To prawda jest? Wiecie, że jak twórca nie ma widowni, to więdnie jak kwiat jem kwiat paproci. To się zesrało chyba.
Słuchajcie. Coś się zesrało. To co się stało, że się zesrało? Nie no, coś tu jest nie tak z tym wszystkim. Albo YouTube to przycina, albo nie wiem, o co tu chodzi. Na tym, no. Skibidi Pogoń się pojawił i cisza, i a dajcie spokój. A jakoś mi to wszystko się nie podoba. Coś wydaje mi się, że ktoś mnie tam dławi. No. Dzień dobry. Witacie się ze mną? He? Nie słyszę. No jest cisza, nie? Cisza jak makiem zasiał. Może coś piszecie i ja nie wiem na ten temat. Dobra, słuchajcie, skoro to nie działa, ja niestety nie potrafię nic z tym zrobić. Nie piszecie do mnie. A skoro nie piszecie, to znaczy, że nie chcecie ze mną rozmawiać. Serce mi krwawi moje, plugawe. Więc co mam sobie pomyśleć? No nic, zobaczymy się jutro o 15. Chociaż ostatnio na live'ach jest tak was bardzo mało i w ogóle, no ale cieszę się chociaż z tego, co mam. Cześć wam. Łapka w górę, subskrypcja, dzwoneczek. Cześć wam. Skoro nie chcecie ze mną rozmawiać, kończę z tym live'em dzisiaj.